List do Rzymian, rozdział 12, wiersz 3. Mówię bowiem każdemu z was na mocy danej mi łaski, aby nie miał o sobie mniemania wyższego niż należy. Niech każdy ocenia siebie rozsądnie, zgodnie z tym, co mu Bóg wytyczył w mierze wiary. Jakie mamy mniemanie o sobie? Słowo Boże nas nawołuje do tego, abyśmy mieli właściwe mniemanie o sobie. Abyśmy unikali przede wszystkim skrajności. Abyśmy nie mieli zbyt wysokiego mniemania o sobie, bo to doprowadza do arogancji, do pychy i do jakiegoś takiego nawet zakłamania. Okłamujemy samych siebie, bo traktujemy siebie za tych, kim nie jesteśmy. Nie bądźmy więc takiego mniemania o sobie, które jest zawyżone, ale też nie miejmy jakiegoś zaniżonego mniemania o sobie, żeby myśleć, że do niczego się nie nadaje, że co ja w ogóle mogę zrobić, inni są lepsi i wtedy można popaść w takie poczucie słabej, złej wartości własnej osoby. A Bóg chce, abyśmy mieli takie dobre poczucie swojej wartości, bo przecież nasza wartość jest oparta na Bogu, który jest naszym Stwórcą. On nas cudownie stworzył, ukształtował. Moglibyśmy tutaj zacytować Psalm 139. Apostoł Paweł nawołuje Boży lud, również i nas dzisiaj tym słowem, do tego, abyśmy mieli właściwe mniemanie o sobie. I kiedy to nasze mniemanie o sobie, to nasze myślenie, tak jak siebie traktujemy, oparte jest na Bożej łasce, bo tak tu jest napisane, Paweł mówi, na podstawie mocy danej mi łaski. Czyli kiedy mamy Bożą łaskę, na której możemy się oprzeć, to możemy wiedzieć, że nasza wartość naszej osoby nie wynika z naszych osiągnięć, nie jest oparta czy definiowana na naszych też słabościach, upadkach, ale na Bożej łasce. Kiedy mamy Bożą łaskę, to mamy Boże przebaczenie, mamy Boże usprawiedliwienie, już nie ma potępienia, nie ma przekleństwa w naszym życiu, bo Bóg nas usprawiedliwił, Bóg nam przebaczył. Kiedy mamy Bożą łaskę, to możemy też wiedzieć, że ona obfituje w naszych słabościach, w naszych potrzebach. Gdy nawet upadamy, bo Boża łaska podnosi nas, Bóg nam przebacza, daje siłę, żeby iść w zwycięstwie dalej. Nawołanie, abyśmy dobrze o sobie myśleli. W takich kategoriach Bożej łaski, w kategoriach Bożej prawdy o nas, bo Bóg kocha nas i to, co definiuje nasze życie, to nie okoliczności, to nie nasze słabości, ani też nasze mocne strony, ale sama Boża obecność.
Dlatego jest napisane, abyśmy myśleli zgodnie z naszą wiarą, według miary wiary. Jeżeli mamy wiarę w Boga, świadomi Bożej łaski, to możemy też wiedzieć, że wartość nasza oparta jest w Bogu i na tym możemy też oprzeć nasze myślenie i nasze samopoczucie. Słowo Boże mówi, żebyśmy miłowali bliźnich tak jak siebie samych, czyli nie ma w tym jakiegoś egoizmu, dlatego że miłość plus egoizm równa się narcyzm. Bóg brzydzi się taką postawą, gdy ktoś jest taki zapatrzony w samego siebie, taki samozachwyt ma. To nie o to chodzi. Chodzi o taką równowagę. I kiedy mamy właśnie taką postawę szacunku i miłości, takiej zdrowej miłości do samego siebie, dlatego że Bóg nas ukochał, to też jesteśmy zdolni, żeby innych kochać, żeby innym pomagać, żeby dla innych być dobrymi. W 16 wierszu czytamy: odnoście się do siebie z podobną wyrozumiałością, nie bądźcie wyniośli, skłaniajcie się raczej do tego, co skromne, nie uważajcie sami siebie za mądrych. To jest piękne pouczenie, które pokazuje nam, że sami z siebie nie jesteśmy piękni, sami z siebie nie mamy jakiejś wartości. To, co jest piękne w nas, to obecność Chrystusa, to Jego prawda, Jego miłość. I kiedy tym się kierujemy w traktowaniu samych siebie, w myśleniu o samych sobie, to też możemy być dobrzy dla innych. Z pewnością nieraz stwierdziliśmy, że ludzie, którzy są gdzieś jacyś tacy zgorzkniali, niezadowoleni, są tacy negatywni, oskarżają się cały czas, obciążają się, źle o sobie myślą, to nie potrafią być też dobrzy dla innych, nie potrafią okazać im sympatii, są często złośliwi, czy są tacy negatywni, często krytykują, często obciążają. Przecież wezwani jesteśmy do dobrych relacji ze sobą. Te dobre relacje wtedy będą, kiedy każdy z nas będzie miał dobre też mniemanie o samym sobie. Niech Bóg nam w tym dopomoże, żebyśmy mieli taki rozsądek, takie trzeźwe myślenie, żebyśmy byli świadomi tego, że Boża miłość i Boża prawda definiuje nas. Boża łaska, Boża dobroć. I wtedy, kiedy jesteśmy wypełnieni takim bogactwem nieba, Bożej obecności, możemy być światłością, możemy być świadectwem Bożej miłości, prawdy dla tych, którzy są wokół nas. Dziękujemy Ci, Boże, że Ty o nas dobrze myślisz i my o sobie też możemy dobrze myśleć, że Ty nam wszystko przebaczyłeś i również my możemy sobie przebaczyć to, co było nie tak. Dziękujemy, że nie musimy żyć w poczuciu jakiegoś potępienia, oskarżenia. Tak, świadomi jesteśmy naszych słabych stron, naszej zależności przede wszystkim od Ciebie, ale też od innych ludzi.
Świadomi jesteśmy również naszych mocnych stron i nie będziemy się wynosić nad innych. Chcemy usługiwać sobie nawzajem w Twojej miłości i prawdzie. Amen.